Cześć! Witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Witam Was serdecznie z śmiećmi. Dzisiaj będą, słuchajcie, śmieci. Taki odcinek, no, niecodzienny, bym tak rzekła. Niecodzienny. Dzisiaj pomówimy sobie o śmieciach, jak tutaj te śmieci wyglądają. No wyglądają, wiecie jak wyglądają śmieci, no właśnie, <laughs> normalnie, tak. <laughs> Śmieci to śmieci, tak? Ale jak to tutaj się odbywa, jak tutaj Szwedzi sobie radzą z tymi właśnie śmieciami. I słuchajcie, co takiego wymyślili właśnie dla osób przyjezdnych z obcych krajów, jak tutaj się wjeżdża, co tutaj, z czym tu możemy, że tak powiem, się spotkać. O tak. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na odcinek. Zacznę od tego, jak Szwedzi w ogóle edukują, czy w ogóle edukują. Otóż, słuchajcie, edukują już swoją, że tak powiem, najmłodszą generację, która się pojawi na tym świecie, czyli dzieci. Dzieci edukują już w żłobkach. Dzieci mają tak mniej więcej 3-4 lata. I już w tym okresie po prostu nauczyciele i pedagodzy uczą dzieci, co jest plastikiem, co jest papierem i tak dalej. I do jakich po prostu koszy się te odpadki wrzuca. Więc tak to wygląda. Od najmłodszych lat już mają zaszczepione po prostu tak <laughs> ziarnko, że tak powiem, tego, jak ma przebiegać proces po prostu całej, że tak powiem, segregacji tych śmieci. Zacznę od tego, jakie są po prostu rodzaje tych śmieci, tak? Oczywiście Wy wiecie o tym, <laughs> ale tutaj Wam po prostu po szwedzku powiem i opowiem, o tak, jakie tutaj możemy śmieci spotkać. Pierwsze odpadki, które tutaj Szwedzi segregują, to są odpadki organiczne. Do takich toreb wkładamy właśnie wszystkie odpadki organiczne, więc sobie zobaczcie, jak ta torba wygląda. Torba ta papierowa nazywa się Matavfall, czyli odpadki organiczne. Tutaj Wam pokażę, co do tej torby właśnie na odpadki organiczne możemy wrzucać i czego nie wolno. I tutaj jako pierwszy to mamy mięso i podroby, tutaj dalej chleb, różnego rodzaju ciasta, ciastka, słodycze na przykład. Tutaj mamy makarony, ryż i obierki od ziemniaków. Tutaj są sery i wędliny. Tutaj możemy też wrzucać fusy i filtry do kawy, liście herbaty i torebki po herbacie na przykład. Tutaj Resztki owoców i warzyw, tu taki papier do użytku domowego, na przykład jak są takie serwetki, takie papierowe, to tutaj do tej torby możemy sobie wrzucać. Tutaj są obierki od jajek, tu są ryby i owoce morza, czyli te rzeczy możemy wyrzucać. A tutaj mam drugą część, czego nie należy wrzucać do tej torby. I tutaj pierwsze to są takie szorstkie kości mięsne, takie różne kawałki kości, takich bym powiedziała szpiczastych, poszarpanych. Nie należy wrzucać. Gumy do żucia, tutaj popiół, niedopałki papierosów, tutaj mamy tabakę, tytoń, biodegradalne, takie rozkładalne torby plastikowe. Też nie należy do tej torby wrzucać. Dalej mamy różne po prostu przedmioty wykonywane z tworzyw sztucznych, z metalu, na przykład tutaj mamy też z gumi, czyli z gumy, przedmiotów też szklanych nie należy wrzucać do tej torby, różnego rodzaju leków, chemikalia, czy też właśnie żwirku, psich odchodów, jak również damsugar posar, czyli worki do odkurzaczy. Tego nie należy wrzucać do tej torby papierowej. Kolejny to są, słuchajcie, plast. Plast, czyli opakowania plastikowe. Następnie mamy paper, czyli papier. Wszystkie właśnie takie różne rzeczy papierowe. Metal, czyli różne takie właśnie metalowe czy puszki, czy po prostu różne takie opakowania z metalu. Tidningar to są gazety, różne takie czasopisma, też właśnie segreguje się je oddzielnie. Batterier, czyli baterie. Następnie oferiat glass, czyli takie bezbarwne szkło. Feriat glass, tu znowu kolorowe. Sylwia nie ma szkła, <laughs> że tak powiem. Mam taką buteleczkę właśnie, która jest kolorowa, żebyście tutaj sobie zobaczyli. To właśnie jest Feriat Glass, czyli kolorowe szkło. I jeszcze oczywiście są panty. To jest też jako metal. Można to do metalu oczywiście wyrzucić, ale jest to pant. Ja o pantach zrobiłam oddzielny odcinek, więc jeżeli jesteście zainteresowani, co tutaj właśnie z pantami się robi, z takimi właśnie metalowymi czy plastikowymi butelkami, do czego one służą, to zapraszam Was na odcinek. Jeszcze są, słuchajcie, Restefall. To są takie odpady, takie na przykład jak worki do odkurzaczy, czy jakieś takie różne połamane, nie wiem, rzeczy, czy jakieś takie kosmetyczne na przykład, jakieś tam waciki, jakieś coś tam, jakieś pałeczki do uszu i tak dalej. A jak to, słuchajcie, wygląda w miasteczkach i co możemy spotkać właśnie na zewnątrz, tak? Zapraszam Was na dalszą część odcinka. Tutaj jest taki plac, też w centrum takiego miasteczka. I też możecie, słuchajcie, na takich placach, placach zabaw spotkać właśnie też takie kosze, które mają podziałki na cztery. O tak, tu jest Restavfall, czyli wszystkie odpady takie różne. Tu mamy na papier oczywiście, tutaj z tej strony tak samo. I tutaj jeszcze na plast. Zobaczcie, tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Słuchajcie, sześć koszów, sześć koszów różnych na takim małym, zobaczcie, placyku. No, więc kto da więcej? Czy u Was jest tak dużo koszy? Wśród na przykład takich osiedl, jak są w takich małych miasteczkach, możemy się spotkać z takimi właśnie koszami dużymi. I tutaj jest kosz na odpady właśnie szklane, kolorowe. Tutaj jest na białe. Tutaj oczywiście jest czerwony krzyż, tak, szwedzki. <laughs> Więc buty różne, tam akcesoria i tak dalej. Tutaj mamy taki kontener wielki na papier, kontener na gazety. Same kontenery są. Tu jest na metal, też taki kontener. I tutaj są plastikowe właśnie odpady, jak możecie sobie zobaczyć. Więc mówię, na takich osiedlach mieszkaniowych, które znajdują się właśnie w takich miasteczkach, to takie są place wyznaczone właśnie na segregację śmieci. Więc tak to wygląda. Później taki przyjeżdża tak duży samochód i kontener ładuje i po prostu są już posegregowane, tak. Na przykład gazetki, czy papier, czy inne rzeczy. Tutaj mamy segregację, na przykład koło stacji, która się znajduje i tutaj jest, co tu jest napisane?
Że wszystko można wkładać.
Że wszystkie rzeczy można wkładać. Restavfall. Dalej
Mamy papier. Tu można tylko wkładać papier.
papier, paper. Papierowe. Tak jest. Dalej.
Tu tylko się wkłada się plastik.
Plast, czyli plastikowe różne rzeczy. Dalej mamy
I tu można tylko wkładać różne kolorowe szkła.
kolorowe szkła. I
Tu można tylko wkładać szkło
tu mamy szkła takie bez kolorów, takie bezbarwne.
koloru
I tutaj oczywiście jest taka mała,
na pant.
mała coś na pant. Oczywiście pantów nie ma, dlatego że panty wybierają.
No, że wszyscy.
Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. I tak wyglądają, słuchajcie, w Szwecji śmieci w Szwecji, tak, plaga XXI wieku. Mam nadzieję, że każdy z Was po prostu segreguje te śmieci, żeby nie było syfu, tak? Nie tylko tutaj w Szwecji, ale również na całym świecie. Więc zachęcam Was, słuchajcie, też do segregacji śmieci, żebyście tak świadomie to po prostu <laughs> działali, tak, żeby nie było takiego, bo te śmieci za chwilę, wiecie co, zjedzą nas i bakterie też, <laughs> które z tych śmieci się wytwarzają, więc niedaleko nam, słuchajcie, <laughs> do tego, żeby nas natura, że tak powiem, sama wzięła, więc nie dajmy się, żyjmy zdrowo i po prostu w szczęściu i radości. Życzę Wam wspaniałego dnia, wspaniałej pory, nie wiem kiedy to oglądacie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!